Co można powiedzieć o dzisiejszym meczu? No, na pewno, <clears throat> na pewno to, że, że znów zostawiliśmy, w końcu jesteśmy zespołem walczącym, zespołem, który wie, wie po co wychodzi na boisko i, i, i na pewno za to chłopakom jest yy, dla chłopaków ogromny, ogromne brawa, bo, bo, bo w końcu biegamy, walczymy i, i naprawdę chcemy, chcemy, chcemy wygrywać mecz. Szkoda dzisiaj, bo uważam, że byliśmy, byliśmy zespołem, który lepiej dziś operował piłką, byliśmy takim wyraźniejszym zespołem i mieliśmy przede wszystkim więcej sytuacji. No, mamy sytuację sam na sam, naprawdę no, takie sytuacje musimy kończyć. No, ciężko też wygrać mecz, jeżeli nie będziemy w takich sytuacjach strzelać goli, no to, no to ciężko nam będzie wygrywać mecze. Natomiast Dukla też stworzyła sobie dwie sytuacje po, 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 gdzieś tam po, po kontratakach i, i, i też miała swoje dwie sytuacje w drugiej połowie, bo w pierwszej nie mieli, nie mieli ani jednej sytuacji. Tak mówię, no my mieliśmy i w jednej, i w drugiej, i w jednej, i w drugiej połowie, no byliśmy, uważam, bliżsi o tą jedną bramkę i, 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 i powinniśmy zakończyć ten mecz z trzema punktami. Natomiast trudno, no, jest zero zero, w Dukli się bardzo ciężko gra, wywozimy stąd punkt, myślę, że trzeba go będzie szanować i, i, i jeszcze raz chciałem pogratulować chłopakom, bo, bo naprawdę dzisiaj włożyli dużo, dużo serca i, i, i w ten mecz, także ja dziękuję.
Wyrównane spotkanie, mieliśmy swoje dogodne sytuacje, które powinniśmy wykorzystać. Dwie w końcówce jeszcze. Mogliśmy spokojnie, myślę, też wygrać ten mecz, ale przeciwnik postawił się nam. Spodziewaliśmy się, że stanie troszkę, troszkę niżej, przyjmie nas na własnej połowie, ale grali raczej w otwarte karty. Za to wielki szacunek dla, dla drużyny Nafty. Też miała swoje sytuacje, udało nam się wybronić. Cieszy, że mecz na zero z tyłu, jednak ubolewamy nad tym, że, że znowu w kolejnym meczu nie, nie zdobywamy żadnej bramki.